flagi na marnie tak? tak. mhm. no teraz są przymiarki na tam państwa jest takie parę wypadków do tym nóż tam eee, jakoś tak, proszę postawa, postawa postać ja postaw. i teraz idzie do pójść Jeszcze raz ale może krzywo, Zaraz. Tak żeby właśnie było w linii, żeby nikt tam palutków nie włożył, żeby kąsi tam. Z tamtej strony, z oddali. Dobrze jest? Dobrze. Cudownie. Cudownie. Chyba to górne jest krzywo. No, górne jest krzywo. ale troszkę wyżej. Leksyfikować wyżej. Żeby po prostu by trudniej tam się wdosać. Tak żeby się nam wychylić. Żeby się nam wychylić lewa mam górę bardziej. O, dobrze. Tak, no. tak? Teraz już tak. <śścoughs> <grych> no, <nibu> tam do ucha. I co? <śścoughs> Tram, Jeżeli jakiś... Człowiek nam ten znak zepsuje, to mu coś zrobimy. Pozdrawiamy. Nie Brawo! Za pani, za pani nam tutaj pomagała kręcić ten film, proszę bardzo. Mamy zrobiony teraz piękny znak. To jest nasza nasza duma. Nasze dobro. Nasze dobro. Jakiś członek nam tutaj zepsuł, ale żeśmy go naprawili. naprawili tak jest tutaj są właśnie sprawcy całego montażu, montażu jakiś o dobra, dobra. dobra. są już jest... gapie proszę tak. to są gapie również gapie są Jak masz i to zakres zamontować się przymierza jak to zdemontować to, jak to tak. ja, ja czułem że pan, pan pan Kowal tak trochę masy z poliganiem ja tylko no. chciałem zauważyć <laughs> <że> mają, <laughs> mają... Ale to tylko dzięki sąsiedztwu takiemu jak ty. Już szukam Zauważyć, inna. że Zykid ma kiepski klej. Tak, to fakt.